Cześć, rozpoczynamy nową budowę. Jesteśmy na klatce schodowej. Jako że jesteśmy drugi dzień na ustawianiu narożników, zostało nam się sporo czasu. Ustawiliśmy sobie drzwiówki. Sam ustawiałem puszki. Tutaj dodatkowo ustawione są dwie listwy, aby ładnie wyszła linia przy samej podłodze, co jest ważne przy potem płytkach, czy ogólnie, czy tam będą drewniane, czy marmurowe, to mnie nie interesuje, tak? Tu została nam jedna listwa narożnikowa do wklejenia, ale to jak rzucę tą ścianę, potem tutaj sobie właśnie ją wkleję. Gniazdka wszystkie są ustawione przeze mnie, nie przez żadnego elektryka. Tu dodatkowo mamy jedną listewkę wklejoną. Ogólnie teraz bardzo ograniczam wklejanie listew ze względu na czas i cenę. A zazwyczaj każdy chce jak najtaniej, więc jedno ciągnie drugie. Stropy Teriva. Jak widać, będziemy je tynkować. Nie wszystkie w każdym bądź razie. Te małe odpadają, tylko salon, kuchnia, pokoiki i tyle chyba. Ale to jeszcze nam inwestor powie. W rogu tam sobie wkleiliśmy jedną listwę. Chciałem ładnie zapać płaszczyznę, bo tutaj nie chciałem rzucać na 2-3 razy, bo nie mam czasu. Jest ze 3 cm, może niecałe tynku. Jak widać, wszędzie stosujemy te listwy AP. Tu są akurat okna białe, wszystko pod kolor. Jak okna złoty dąb czy grafit, wszystko walimy pod kolor okien. Dodatkowo zabezpieczone zawiasy, co ważne. Domek, nie wiem ile tutaj może mieć, ze 100 metrów maksymalnie. W każdym bądź razie nie tynkujemy garażu ani poddasza, tylko klatkę schodową. Ogólnie sprawdzałem strop. No ja nie jestem za tym stropem. Jak może widać, niektóre gary są opadnięte, więc nie ma już takiej możliwości tego wszystkiego naprostowania, bo jest kilka właśnie tych linii, a wiadomo, najważniejsze jest zachować dobrą linię przy łączeniu ściany z sufitem. Zaraz będziemy szprycować i musimy dowieźć trochę piachu, bo tutaj nie ma możliwości zamówienia piachu większym zestawem ze względu na małą bramę.
Już pownoszone rusztowania. Wszystkie sufity robimy z rusztowań. Nie robimy z żadnych drabin, bo to jest dla mnie jedna wielka porażka. Może na gipsach to zdaje egzamin, ale ja jak nie przyłożę łaty sobie do sufitu, to nie jestem w stanie stwierdzić, czy jest linia bardzo dobrze, czy po prostu na oko, tak? Pozdrawiamy. Może jeszcze nagram krótki filmik ze szprycu z testu nowej sprężarki. Na razie.